Bam, bam, witam, witam widzowie fani. Jeszcze raz pokazuję ostatni pokaz tego typu w sprawie okapu. Jak widzicie, świeci się, działa. Zobaczcie sami. Teraz obracamy się. Macie lodówkę, widzowie i fani. Jeszcze do tego wam pokażę, że ona działa. Działa, działa. Widzicie? Ja nie wiem, co was tak, przepraszam, ktoś pitoli wam głupoty. Zobaczcie sobie sami. No. To jest taki pokaz jeszcze raz, jak ktoś nie widział, ale każdy powinien już widzieć tego. Jeszcze raz wam pokazuję. Jest lodówa, jest wszystko jest tego typu więc widzicie. Też robię wam jeszcze raz taki raz porządny pokaz, żebyście wiedzieli. To jest ostatni, jedyny pokaz w życiu waszym. Już. Widzicie? Jeszcze włączę ten okap. Bo tu są. Działa. Działa. Widzicie? I tak wygląda. Jeszcze raz lodówka. No coś mi się... O! Teraz dobrze widać. Z tego powodu, że jak poruszę, to właśnie jest rozmazane, zaraz będzie się pokaże normalnie, jak nie poruszę. O! Widzicie? Inteligentny telefon. Widzicie? I tak to wygląda nasza kuchnia, widzowie i fani. Chciałem tu wam podziękować za to, że wspieracie, pomagacie, że jesteście z nami. Dzięki was, widzowie i fani. Uzbieraliśmy pieniądze, zrobiliśmy raz, a porządną kuchnię. Jak widzicie, raz a porządną kuchnię zrobiliśmy. O, tak to wygląda.
Teraz rozmalowany obraz, o, teraz się ustawił. No, widzicie, jest podłoga, wszystko jest tego typu bęc, widzicie. Ja wam tu tłumaczę tego typu, tak jak mówię, niektórzy nie kumają czacze, to nie kumcie dalej. Ale z nas debile nie zrobicie tego typu, taka jest prawda, tylko z siebie robicie, a nam robicie promo tego typu, no widzicie. I kto wychodzi źle? Wy niektórzy z tych plotkowań tego typu. A jeszcze wam pokażę coś. Ta lodówka ma coś tutaj. Tu się otwiera. Widzicie? Jest taki dołek. Tu też jest. Widzicie? Jeszcze raz wam pokażę całością. No i dzięki wam, widzowie, fani, pomagacie nam, co, że się źle powiedziałem. I zobaczcie. Następne cele będą następne. Widzicie? No dobra, kończę, trzymajcie się, będ.